Witam Was, moi kochani, bardzo ciepło, bardzo ciepło i serdecznie w kolejnym odcinku z gry Core Keeper. Jak widzicie, moi kochani, mam domek wybudowany. Tutaj sobie zrobiłem e, sporą przestrzeń. E, przeniosłem wszystkie moje warsztaty, skrzyneczki. No i jak widzieliście na nagraniu em, przed momentem, znalazłem jaskinię z gliną. I miałem, słuchajcie, cały odcinek nagrany i z jakiegoś powodu, nie wiem czemu, mój program Action, którym nagrywam, nagrywałem, z jakiegoś powodu zaczął mi ciąć em, mikrofon, w sensie dźwięk z mikrofonu. Po prostu cały czas przerywało strasznie, nie wiem, o co chodzi. Nic nie zmieniałem, żadnych ustawień, nie wiem, dlaczego tak się stało i się bardzo wkurzyłem. Teraz nagrywam na O B S-ie, mam nadzieję, że O B S mi lepiej nagra. No szkoda, szkoda, bo szkoda odcinka, no ale cóż, trudno. Trudno. Ehm, Tutaj mam takie miejsce do łowienia rybek. Poszedłem sobie troszeczkę na, do tej jaskini. Może pójdziemy razem, chodźmy teraz do tej jaskini, zobaczymy, czy nam uda nam się coś ciekawego znaleźć. Zobaczcie, zrobiłem sobie też lampkę i teraz świecę. Jest super. Świecę i mogę sobie spokojnie pokazywać wam e, różne rzeczy. <laughs> Nie, nie bez rozkładania pochodni. Oczywiście te pochodnie trzeba będzie rozłożyć później, jeżeli będziemy chcieli dalej em, tutaj często przychodzić. Słuchajcie też, co się stało, to to, że... Momento. Gdzie jest to? Jezu, teraz którędy ja muszę iść? Już się zaczynam gubić, nie? Właśnie, jakby były te pochodnie, to jednak bym się nie gubił. Aha, tędy. O, i tutaj właśnie postawiłem... O, tutaj znalazłem właśnie takie, takie przejście jakby. I postawiłem sobie mostek i jestem w tej jaskini z właśnie gliną. I będziemy w tym odcinku, odcinku, ojej no, w tym odcinku będę po, będę po prostu kopał. <laughs> To będzie odcinek z nauki kopania gliny. Pójdziemy trochę w tą stronę. Melodia jest bardzo ciekawa. Inna. O, tutaj mamy troszeczkę drewna. Kurka, nie wiem, tak ciekawie się zrobiło. Hmm. Dobra, tu jest ta woda. Przydałoby się jednak te pochodnie porobić. I może popostawiać ich trochę. Głodny już jestem. Bardzo szybko głodnieję. Głodnieję, tak się mówi? Uuu. Tu będzie boss. Słyszeliście, widzieliście jak trzęsło? Naprawdę? Widzieliście jak trzęsło, prawda? Kurczę. Nie, co ty robisz? Postaw tą. Co tam strzelić? Ale jak trzęsło, kurka. Jestem ciekaw, w którym... Dlaczego... Gdzie to tak trzęsło? Czy to możliwe, że to trzęsło w tam... W tym miejscu, gdzie właśnie... Tutaj, czekajcie na mapce, sprawdźmy. Może to tutaj, bo tu jest może ta arena z bossem. Nie wiem, ale na pewno zbliżamy się do jakiegoś bossa gdzieś. Bo przez moment mocno trzęsło. Chyba że odkryjemy za chwilę jego pieczarę. Co to było? Grub Capoxid. O! Czy to ja muszę sobie przestawić trochę. Tutaj może. Tu. I tu. Cyk. Ła, bolało. Ale jak, ile tego szlamów. Bardzo dużo.
Co to było? Chrysalis. Nie wiem, co to jest, ale coś znalazłem. Ile tego? Jaka ogromna ta pieczara tu jest. Czekajcie, coś tutaj jest. Skrzyneczka jakaś. Nie wiem, co wziąłem. Trochę drewna wezmę. Ale ogromna ta pieczara. Co to jest? Nie mam pojęcia. Co to leci? To, czy było, to było fiber jakiś? Nie, co to jest? Chrysalis jakiś. I fiber jeden poleciał. Tu będzie larwa jakaś? Możliwe. Ogromna jest ta pieczara. Co to jest? Cyna? Cyna. Potrzebujemy jeszcze kilku sztuk. O! Tu coś leży. O, larwa. O Boże, znowu coś się... <gasps> O! Co to? O Boże, nie. O, jakie potężne! O, ja cię kręcę. To to robi właśnie ten pasaż taki wielki. O, ja cię w mordę kręcę, jakie to było wielkie. Kolejny boss. I to właśnie niszczy to wszystko i ja to mogę sobie zbierać wtedy. O kurczę. O, pamiętacie to? O ile larw. Jak dużo ich. Ała, prawie by mnie zjadły.
O kurczę. Dobra, ja bym chciał, słuchajcie, postawić, e, pokopać troszeczkę więcej cyny. Ale widzieliście larwę tą wielką? Wow, to było coś pięknego. Świetnie. Tylko skąd ona się akurat tutaj wzięła? A to bym musiał wykopać chyba. Wow. Będę kopał tutaj. Dobra. Tutaj trzeba wykopać. Tu muszę jakiś drill mieć na to. Wow, ale to... Pytanie, skąd ona szła? Może do, do, do jej siedziby gdzieś. Dobra, tutaj kopię dalej, bo muszę znaleźć cynę. A, i się zepsuł mi. Na razie taki zbuduję, bo chcę cynę wydobyć. Mam nadzieję, że będę mógł cynę wydobyć tym czymś. Wow, bardzo wolno, ale, ale kopię. Dobra. Słuchajcie, ale on taki przejście zrobił ładne, że będę mógł tutaj chodzić i sobie zbierać, szukać. Dobra, jest trochę ciemno teraz już. Czy ja to bombą mogę wysadzić tą? Ale nie sądzę. Nie sądzę, nie, nie, nie. Na razie nawet nie próbuję. Wow. Ale skubaniec, mam nadzieję, że on nie dojdzie do mojej bazy. Chcemy? Możemy. Wow, ale naprawdę ciekawe. Uff, dobra, wracamy. Yy, mamy cyny trochę. Jestem głodny, więc... Ała, jeszcze się zraniłem. Nie tędy. Nie tędy, przyjacielu. Wracaj mi tam tędy. Bardzo głodny jestem.
Wracamy, wracamy. Bo normalnie z głodu umieram za chwilę. Uff, jest lepiej. Jestem w domu. Wow, super. Dobra, szybko jedzonko jakieś ogarnąć trzeba. Co ja mam do jedzenia? To? Z tym. Proszę, rób. Eee, co mia... O, mamy. Możemy przetopić teraz cynę. Świetnie. To nie to, tu. Mam jakąś sałatkę pożywną. Dobra. Zjedz. No dużo nie dało. Mamy grzybka. Mamy to. Możemy spróbować coś innego ugotować. Grzybek z tym. Jakiś pudding mi może zrobi. Mamy dwie sztabki, bardzo dobrze, niech robi więcej. A co to jest? Grub Kapok Seed. O, to daje fiber. Świetnie. To bardzo dobrze, to w takim razie będę mógł sobie zrobić ogródek lepszy. I będziemy hodować włókna. Dobra, mamy już trochę jedzenia. Zjedz. Zjedz, świetnie. Jeszcze zaraz więcej będziemy mieli ich. Jeszcze jedno, świetnie. Dobra, może starczy. Zjedz i zjedz. Pięknie. Maks życia, świetnie. Dobra, teraz w takim razie... Zobaczcie, w ogóle znalazłem jakąś Bloody Skull. To oczywiście nie nagrało się, bo problem z dźwiękiem. Cóż, na to poradzę. E, teraz to wszystkie rzeczy mogę jeszcze gdzieś poukrywać. To jest coś nowego, nie wiem co to jest. Na razie. Tutaj to też. Grzybki to nie tu. Fiber też nie tu. Trzeba porządki zrobić w skrzynkach trochę. Tu jest fiber. Grzybki. Gdzie miałem jedzenie? Chyba w tej skrzynce były, tak. To grzybki też tu odłożymy. Weźmiemy, naprawimy sobie, nie tym, yy, naprawimy sobie to, cyk i zamieniamy.
Ok, świetnie. Widzę, że się cyna chyba zrobiła, tak. To teraz możemy zrobić, moi drodzy, warsztat lepszy. Na pewno cynę potrzebuję, na pewno copper bar potrzebuję i drewno, ale jeszcze zobaczmy. Tak, Team Workbench, Tin Workbench. Jeden mamy. Możemy go gdzieś teraz postawić. I co on robi? Lepsze rzeczy. Lepsze rzeczy, moi drodzy. Bardzo fajnie. Ej, muszę go zebrać w takim razie. O Jezu, co ja zrobiłem? A czemu nie mogę go... O, mogę, dobra. Dobra. Chciałem go gdzieś indziej postawić, ale nie wiem gdzie. Czemu nie chce się trzymać? Aha, dziwne. No dobra. E... No nie ma miejsca. Nie ma miejsca. Nie chcę zastępować nowych. Kurczę, musiałbym poszerzyć mój domek chyba. Zaraz, w takim razie tutaj sobie wsadzimy jeszcze latarkę. Latarkę. Lornetkę. Lorne... Co ja mówię? Co ja, co ja mówię? Ścianę zmienimy. Przes-, przesuniemy ścianę o jedno pole. Wydaje mi się, że można zrobić to troszeczkę inaczej. Nie tu. Holender, to nie to. Dobra, podłoga gdzie jest? Tu jest podłoga. A więc to postawimy z powrotem tu. I chyba, tak mi się wydaje mocno, że mogę tu stawiać ściany. Tak. Bardzo fajnie. Czyli muszę zrobić więcej ścian. Nie muszą stać przecież one na powierzchni. Czego mi brakuje? Dirt walla. Dirt walla mam, mam pełno ich. Zaraz zobaczymy. Tu jest dirt wall. Tak, pełno. Możemy zrobić więcej ścian. Właściwie potrzebuję tylko dwie. I postawimy tu i tu. Ekstra. I teraz możemy lepszy workbench postawić sobie tutaj. Tutaj możemy stworzyć test który, a tu możemy teraz stworzyć lepsze i iron workbench. Uuu. Świetnie. Teraz możemy lepsze kowadło zrobić.
Lepsze kowadło to też z tin barów się robią, tylko cztery. E, to też tylko cztery. Tutaj potrzebujemy pięć, osiem, czyli więcej. No te tutaj nic na razie nie zrobię e, lepszego, ale mamy, zobaczcie, pickaxe, lepszy pickaxe. Chociaż stworzyłem sobie lepszy właśnie. Co to jest? Explorer Backpack, Fiber i Tin Bar. Co to jest? Tin Fishing Rod. To ja chcę najpierw zrobić sobie. Chcę sobie zrobić fishing rod. Nie, to niech tu jest. Tu, tu, tu. Dobrze. Nie wiem, jak działa łowienie ryb w tej grze jeszcze, ale za chwilę się przekonamy. Muszę odłożyć swoje rzeczy. Na razie to tu, to. Co to jest? Clay wall, to gdzieś indziej pójdzie. To mi się przyda. Gdzieś miałem clay. Pewnie tu. Tutaj nie. Tak. Wiem, że mogę tutaj s-, s-, quick stack robić. Ale spoko. Dobra, słuchajcie, zob-, idziemy na rybki. Zobaczymy, jak się łowi rybki w tej grze, bo jeszcze nigdy nie łowiłem. I? I? I coś złapałem. Rusty Spoon. O, trochę dalej zarzuciłem. I? O. I się zerwała. A, to było coś dużego. O kurka, jak fajnie. Podoba mi się. A jak, jak, jestem ciekaw, jak to działa. Że... Ym, jak walczyć z tą rybą? No nie, jeszcze nie wiem, ale super. O, green kelp. O, to było blisko coś tutaj. Ej, podoba mi się łowienie ryb. Naprawdę. Lubię w grach łowić ryby. <laughs> Ale chyba za blisko rzuciłem. Nie trzeba przynęty w ogóle chyba w tej, w tej grze, tak mi się wydaje. Jestem ciekaw, czy tam gdzieś świetliki latają, czy można lepsze ryby łowić. Ej, nic nie ma tutaj. Idę do mojego... Gdzieś miałem mostek, nie? Zrobiony tu. U góry. O, mówiłem, że to będzie mój taki fishing spot. Tam pływa ryba. Trochę dalej powinienem zarzucić.
I się zerwała znowu. Holender, nie umiem łowić ryby w tej grze. Aj, ale było blisko. Znowu się zerwała. Kurka, jak się łowi ryby w tej grze? Mocno się ciska. Kurde. Nie mam pojęcia, jak się łowi ryby. Jak się mocno ciskają te ryby. No nie mam pojęcia, jak się łowi ryby, no. Kurczę, no. <laughs> Cały czas będę chyba próbował. Może mi się w końcu uda. Ale zobaczcie, od razu mi ten... No od razu się zrywa. Co się dzieje? Się ciska mocno. A wtedy, kiedy ona się rzuca... Rozumiem. Wtedy nie mogę ciągnąć się po prostu. Jest! Orange Cavi... Co? Cave Guppy. Guppy. Pomarańczowa ryba Guppy. Chyba wiem, jak się łowi. Trzeba poznać pattern jej. Jak ona szybko trzęsie.
Puścić natychmiast, kiedy on się rzuca. Jest. I znowu to samo. Świetnie, mamy jakąś rybkę. Możemy zobaczyć jakiś przepis z niej. Ryba z... Co to jest? Można to zjeść? Nie. A co to jest? Seed. Z drugą rybą? Dwie rybki. Może jakiś nowy przepis będzie. I co tu mamy? Orange guppy filet. A po co mi łyżka? Nie wiem, nie wiem po co mi ta ryb, łyżka, ale mam. Ha! Słuchajcie, mamy wędkę, mamy łyżkę, mamy rybki. Świetnie. Wędkę na razie... Co to jest ten kelp? To czegoś może się kiedyś przyda. No ale słuchajcie, widzieliśmy larwę ogromną. Zaczęliśmy łowić rybki. No jestem bardzo zadowolony z dzisiejszego progresu. Mam nadzieję, że też... Ee, no kurczę, no. Ale teraz już nie ma. Nie, zaraz. Bo tutaj było takie miejsce, widzieliście. Teraz już nie ma tego miejsca, bo odszedłem z, z rybkami. Teraz tutaj jest miejsce z rybkami, widzicie? Trzeba takich miejsc chyba szukać. I tutaj są miejsca z rybkami. Postawię o. I zarzucimy sobie jeszcze raz wędkę tu. I zobaczymy, czy teraz będą rybki też. Się nauczyłem już. I orange znowu guppy. Orange guppy. <laughs> Dziwnie to brzmi, ale guppy. Dobra. Jaskiniowa ryba guppy. Teraz sobie zrobimy z mushroomami rybkę. Rybcia z mushroomem. Cyk. I cyk. I będzie jakiś nowy przepis. Ekstra. Nowy przepis na co? Na, na rybkę z, z, z grzybkiem, czyli pomarańczowa zupa grzybowa. Pięknie. Świetnie. Moi kochani, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że on się Wam spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, serdecznie zachęcam Was do tego. No i moi drodzy, widzimy się niebawem w kolejnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko. Dziękuję za Waszą uwagę. Pa, pa.